Czy miałeś ostatnio sytuację, że nie domknąłeś sprzedaży i się tym przejąłeś? To słuchaj tego. Odrzucenie nie jest personalne, jest tylko częścią całej twojej pracy. To jest po prostu pewien procent klientów, którzy już przed rozmową wiedzieli, że od ciebie nie kupią. Początkujący sprzedawcy po otrzymaniu odpowiedzi nie zaczynają rozmyślać i nadmiernie analizować. Co zrobiłem nie tak? Co mogłem zrobić inaczej? Czemu on nie kupił? Czy ja w ogóle umiem sprzedawać? Podczas gdy doświadczeni sprzedawcy po usłyszeniu nie myślą: okej, teraz się nie udało, za godzinę mam następną rozmowę, którą muszę sfinalizować. Traktują brak sprzedaży jako kolejny wskaźnik przy analizie danych. Traktują to jako motywację do domknięcia następnych rozmów. Zauważ, że każde kolejne nie przybliża cię do usłyszenia tak. Więc tą informacją odpowiedz sobie na pytanie, jak szybko chciałbyś uzyskać wszystkie potrzebne nie i wreszcie usłyszeć tak. Natomiast nieważne, jak dobrym sprzedawcą będziesz, ludzie nadal mogą od ciebie nie kupować, jeżeli nie spełnisz tego jednego warunku. Twoja oferta musi być bardziej wartościowa dla klientów niż jej cena, którą za nią płacą. Więc jeżeli chcesz zbudować skuteczną ofertę, za którą ludzie będą w stanie bez żadnej obiekcji płacić kilka tysięcy złotych i masz ekspercką wiedzę na dany temat lub umiejętności, których ktoś inny nie ma, to skomentuj teraz oferta, a wyślę Ci plik, w którym dowiesz się, jak skutecznie zbudować ofertę i zacząć na niej zarabiać regularnie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie.